Hej, cześć, witajcie, z tej strony Przemo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj o godzinie 20 lecimy ze streamkiem, ale nie byle jakim live'em, ponieważ dzisiaj na live'ie będzie można wygrać oto tą kierownicę. Jest to kierownica od iScoot. Generalnie moja marka oraz cały sklep rusza dopiero na początku kwietnia, ale już dzisiaj będziesz mógł ją wygrać przedpremierowo, więc słuchajcie, wpadajcie, ale to nie byle, ale to generalnie nie jedna nagroda, ponieważ na dzisiejszym streamku będzie można wygrać również 4 grip tape'y do hulajnogi. Są to klasyczne grip tape'y. Wymiary to 60 cm na 14, czyli praktycznie na każdy deck pasuje, więc według mnie kozackie wymiary. Kierka też jest sztos, więc słuchajcie, wpadajcie dzisiaj godzina 20. Całe zasady, żeby to wszystko wygrać, już dowiecie się na dzisiejszym live'ie o godzinie 20 streamku, więc to widzimy się o godzinie 20. Yo, cześć, siemanko, po!